Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym omówieniu debiutu w piętnaście minut, a przynajmniej spróbujemy się w te piętnaście minut wyrobić. Dzisiaj bierzemy pod ostrzał obronę holenderską. Obrona holenderska generalnie rzecz biorąc powstaje w ten sposób, kiedy po D cztery czarny odpowiada F pięć i tutaj mogą być różne konfiguracje, to znaczy czarny może się ustawiać przez E sześć, może się ustawiać przez G sześć, D sześć, wariant leningradzki, może kamienną ścianę ustawiać, także jest tutaj dosyć sporo możliwości, ale to nie wszystko. Ponieważ czarny może zagrać F pięć w pierwszym ruchu, ale w sumie może też zagrać E sześć w pierwszym ruchu i po C cztery holenderska. Mało tego, może też zagrać G sześć w pierwszym ruchu i po C cztery holenderska. Jeszcze dalej może zagrać D sześć i w kolejnym ruchu F pięć, też jest obrona holenderska, więc jak widzicie, ta obrona holenderska może powstać na wiele różnych sposobów i wbrew pozorom jest to dosyć dla nas istotne. Dlaczego? Ano dlatego, że przeciwko posunięciu F pięć jest bardzo dużo różnych ciekawych gambitów. Gambit, który ja wam zaproponuję, to ten, który gram od wielu, wielu lat, czyli E cztery w tym posunięciu. Natomiast też są bardzo ciekawe opcje z G cztery, z koń C trzy, E cztery, też widziałem takich, co przez F trzy, E cztery grywają. Jest po prostu bardzo dużo różnych ciekawych opcji, żeby pionka poświęcić, no bo jednak, co by tutaj nie mówić, no to czarny osłabił swojego króla ruchem F pięć. Oczywiście nie oznacza to, że F pięć, cała obrona holenderska jest jakimś skrajnie głupim zagraniem. Jest to debiut jak najbardziej do gry, choć dosyć rzadko spotykany. Natomiast pewnym jego aspektem jest to, że tutaj ta przekątna zostaje osłabiona. No dobrze, więc zobaczmy wobec tego, co się dzieje po tym E cztery. Powiem wam, że nie mam pojęcia, w jaki sposób na to E cztery wpadłem, ale coś mi się kojarzy, że chyba jakąś partię widziałem, obserwując jakieś turnieje i tak sobie stwierdziłem, że dosyć ciekawe. I zasto- zastosowałem po prostu w turnieju, tak właściwie na partyzanta, bardzo dobrze wyszło, później sobie trochę poanalizowałem i stosowałem i stosuję dalej od wielu, wielu lat. Także czasem <laughs> przypadek może jakiś fajny debiut do naszego repertuaru wprowadzić. No dobrze, więc co się tutaj dzieje po E cztery? Generalnie rzecz biorąc, czarny w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków przyjmuje tego pionka. Natomiast czarny może też na przykład grać przez D sześć, Z zamysłem takim, że jak zbijemy, to on sobie odbije gońcem i wprowadzi tego gońca do akcji. Z tego też powodu my się nie śpieszymy z wybijaniem na F pięć, rozwijamy skoczka. Przeciwnik rozwinie swojego, no to my rozwijamy się dalej. Teraz już grożę zdobyciem na F pięć, no bo przeciwnik nie mógłby odbić, bo mój goniec broni, więc teraz przeciwnik wybija, no ale e, pojawiają się tutaj już e, naprawdę grube problemy. Jeżeli tam czarny coś głupiego zagra, e, no to wiadomo, e, tutaj klasyka na związaniu leci po prostu pionek. W związku z tym czarny zagra coś w stylu G sześć, ale to natychmiastowo lecimy H cztery, H pięć, rozbijamy całkowicie pozycję przeciwnika na skrzydle królewskim, przez co on będzie miał oczywiście ogromne tarapaty. No to wobec tego, co się dzieje po tym F E cztery? No to tutaj skoczek C trzy, atakujemy oczywiście tego pionka i znowu najczęściej spotykana odpowiedź jest to skoczek F sześć, czyli czarny tego piona broni. Natomiast co by było gdyby... O, to jest zabawna kwestia, bo jak powiedziałem, to sobie przypomniałem. Bo przypomniało mi się, że czarnymi ja kiedyś grałem obronę holenderską i na jakimś turnieju szachów szybkich z takim Michałem Bartoszkiem chyba grałem, jeżeli dobrze pamiętam, i właśnie zagrałem czarnymi to D pięć i w ten sposób partię przegrałem, bo tutaj wchodzi właśnie szybkie hetman H pięć i tutaj czarny traci błyskawicznie tego pionka, a ten pionek E cztery jest słaby. To chyba w ten sposób się tym gambitem zainteresowałem. No, ciekawa kwestia. No dobrze, więc oczywiście mm, czarny tutaj D pięć zagrać nie może, no więc czarny skoczek F sześć, żeby tego pionka na E cztery sobie obronić. Co my robimy dalej? Co my tu robimy dalej? Wjeżdżamy oczywiście gońcem do akcji i jaki jest tutaj nasz zamysł? Nasz zamysł jest taki, że król oczywiście będzie robił długą roszadę. Tutaj w razie potrzeby albo odbijemy tego pionka na E cztery, albo nawet poświęcimy pionka, żeby tutaj skoczek F trzy zagrać. Później goniec tutaj błyskawicznie wjeżdża i zauważcie, że mamy tutaj super szybki rozwój, a jeszcze u przeciwnika król jest osłabiony i z tym królem oczywiście przeciwnik będzie miał kłopoty, więc co dalej? Jeżeli C sześć z planem D pięć, no to właśnie szybko F trzy, tutaj poświęcamy pionka, goniec D trzy, mm, wiadomo, już się tutaj te problemy pojawiają, w razie co H cztery, H pięć i długa roszadka. Jeżeli przeciwnik przez G sześć, no to nie ma niespodzianki, od razu lecimy H cztery, H pięć, poświęcamy tutaj jakość, jeżeli przeciwnik skoczkiem odbije, długa roszadka i zajeżdżamy przeciwnika na skrzydle królewskim. Jeżeli czarny E sześć, to tutaj też jest bardzo fajny motyw, ponieważ odbijamy skoczkiem, wykorzystując związanie i po goniec C siedem bijemy gońcem. Może się to wydawać głupie, ale kluczowe jest to, że ten nasz hetman tutaj wjeżdża. Piona na D cztery oczywiście poświęcamy, robimy długą roszadę, H cztery, H pięć, ponownie zajeżdżamy przeciwnika na skrzydle królewskim. Więc jak widzicie, tutaj taki plan jaskiniowca, można powiedzieć.
No to wobec tego, co jeżeli czarny zagra D pięć, żeby tego piona na E cztery tak całkowicie umocnić, obronić, tak że biały już nie będzie mógł go ruszyć, a no to wtedy wybijemy na F sześć i znany już nam motyw hetman H pięć szach i tego pionka oczywiście zgarniamy. A jeżeli skoczek C sześć, to też jest dosyć często grywane, no to tutaj wrzucamy D pięć, szybko wjeżdżamy hetmanem do akcji i H cztery. Teraz jak przeciwnik wybije, odbijamy pionem, wygonimy skoczka F sześć, długa roszada, piona bardzo łatwo odbijamy, no pełna dominacja w pozycji. Tutaj oczywiście czarny jeszcze będzie dalej walczył, więc piłka w grze, ale obiektywnie biały stoi świetnie i naprawdę bardzo przyjemnie tego typu pozycję się grywa. Czarny musi się tutaj naprawdę mm, dokładnie, dokładnie bronić, żeby błyskawicznie nie przegrać. Więc to, to ja Wam polecam po tym, jak przeciwnik gra F pięć. Natomiast jeżeli przeciwnik jest sprytny, no to może ominąć te wszystkie gambity, grając w tej kolejności posunięć, o której wspominałem. W związku z tym musimy być jeszcze na to przygotowani. No więc wobec tego, co robimy, kiedy te gambity nie wchodzą? Więc jeżeli nie uda nam się wrzucić tego fajnego gambitu, no to wtedy trzeba trochę pokombinować, ale dla porządku pójdę tą główną kolejnością posunięć. Więc tutaj właściwie zdaje się, że nic mądrzejszego nie ma. Ustawienie przez G trzy wydaje się być tym najsolidniejszym. No bo wiadomo, czarny mm, re, rozpoczynając przez F pięć, no to jednoznacznie określa się, że będzie chciał jechać na nas na skrzydle królewskim, będzie chciał tutaj na skrzydle królewskim atakować, będzie chciał białemu utrudniać życie. W związku z powyższym my, ustawiając gońca na G dwa, będziemy mieli naszego króla naprawdę solidnie bronionego, a dzięki temu ten atak czarnego nie będzie w stanie się tutaj jakoś dynamicznie rozwijać. Więc jakie tutaj czarny posiada możliwości? No to na początek zobaczmy przez skoczek F sześć. No to tutaj generalnie kolejność posunięć ogromnego znaczenia nie ma. My dążymy właśnie do, do tego, tego typu ustawienia, czyli wstawa, wstawiamy tutaj gońca na G dwa i robimy roszadę. I to jest dobry punkt wyjścia do dalszej dyskusji w tej pozycji. No i teraz pytanie właściwie do czego biały tutaj będzie dążył. W tego typu strukturach, no to wiadomo, na skrzydle królewskim sobie nie pohasamy, bo tutaj to czarny ewidentnie ma przewagę. Natomiast ten pionek E sześć jest taki podejrzany. My chętnie byśmy się tym pionkiem E sześć zainteresowali, tylko pytanie, w jaki sposób. Trzeba by mieć półotwartą linię E i wtedy pionka E sześć moglibyśmy elegancko atakować, czyli tutaj generalnie będziemy dążyli do E cztery. No i teraz przykładowo, jeżeli czarny zacznie od hetman E osiem, żeby przerzucać tego hetmana na H pięć, i atakować dalej na skrzydle królewskim, no to my hetman C dwa z wiadomym planem, B trzy, żeby tutaj gońca ustawić, czy to na B dwa dla lepszej kontroli pola E pięć, czy dla A trzy, a bo tutaj jeszcze istotna kwestia, no bo czarny z drugiej strony będzie dążył do zagrania E pięć, to trzeba mieć na uwadze. No i tutaj zakończymy sobie rozwój. Jeżeli przeciwnik to E pięć wrzuci, to wybijemy i skoczek D pięć. I teraz zobaczcie, wisi na C siedem, wisi tutaj na E pięć, są przeciągi na E siedem, także dużo rzeczy czarnemu zaczyna podwisać. To jest dosyć ciekawa metoda, ponieważ czasem, jeżeli przeciwnik do czegoś dąży, to my mu przeszkadzamy tak mechanicznie, żeby tego czegoś zagrać nie mógł. Natomiast możemy też taktycznie mu przeszkodzić, czyli teoretycznie on może zagrać, przeprowadzić dany plan, ale źle to dla niego się kończy. I tutaj mamy właśnie tego dobry przykład. Natomiast jeżeli czarny będzie chciał tutaj uprościć trochę pozycję przez skoczek E cztery, no bo czarny ma mniej miejsca, więc jest zainteresowany wymianami, no to my klasycznie właśnie hetman C dwa, już teraz skoczek pod atakiem, no i zagramy wieża E jeden i właśnie to E cztery. I dalej będziemy zainteresowani tym pionkiem E sześć, co oczywiście dla przeciwnika jest dosyć problematyczne. No dobra, no to wobec tego pojawia się kolejne pytanie. No to co jeżeli przeciwnik przez D sześć się tutaj, D sześć, G sześć, czyli wariant leningradzki, co jeżeli w ten sposób czarny się ustawi? Zauważcie, że cały czas czarny jest tutaj zainteresowany tym E pięć, czyli to E pięć rzeczywiście trzeba mieć tutaj na uwadze. No to wtedy G trzy, ustawiamy nasz solidny domek na skrzydle królewskim, no i w ten sposób będziemy oczywiście życie przeciwnika starali się utrudniać. Ponownie E cztery jest naszym zamysłem, żeby dalej tego pionka E od stałego atakować, bądź też przez B cztery będziemy jechali na skrzydle hetmańskim. Przeciwnik roszada, my też roszada, C sześć, no to ustawimy się tutaj przez B trzy, ale zanim do tego przejdziemy, no to co jeżeli przez E sześć, choć E sześć wydaje się takim dosyć miernym ustawieniem, natomiast fajnie możemy teraz skontrować przez goniec A trzy, a co za tym idzie, przeciwnikowi będzie bardzo trudno tutaj przeprowadzić E pięć, także podciągniemy sobie wieżę do akcji, w razie co możemy tutaj wybić, odbić piona na E cztery, ustawimy się bardzo solidnie przez E trzy i zobaczcie, wszystkie nasze lekkie figury bardzo dobrze tutaj działają. Będziemy albo przez B cztery, B pięć lecieli dalej, albo przez C pięć. W ten lub inny sposób życie czarnego będziemy tutaj z pewnością utrudniali. Te gońce przede wszystkim bardzo fajnie tutaj biją, przeciwnik musi uważać.
No to co jeżeli przez C sześć się ustawi? No to znowu przez B trzy, bo tutaj ten goniec na tej przekątnej to nie za bardzo ma co szukać, ale na B dwa, żeby przeszkadzać w E pięć, albo na A trzy, żeby atakować te piony D sześć, E siedem i też pośrednio przeszkadzać w E pięć, no to tutaj ten goniec rzeczywiście będzie użyteczny. No i teraz przykładowy wariant, ustawimy sobie tego gońca na B dwa i D pięć, ważne posunięcie. Zobaczcie, teraz zawsze po jakimś E pięć będziemy mieli bicie w przelocie na E sześć, co wiadomo życie przeciwnikowi stanowczo utrudnia, no bo teraz pionek D sześć jest słaby, więc zagramy hetman C dwa, wieża D jeden, no i tym pionem odstałym na linii D będziemy zainteresowani. Będziemy chcieli oczywiście tutaj atakować, w razie potrzeby też E cztery, choć z tym E cztery trzeba uważać, żeby tutaj jakaś kontra po linii F nie powstała. Czyli widzicie, to ustawienie z gońcem na G dwa jest bardzo solidne, przez co czarny nie bardzo ma jak zainteresować się królem białego, co oczywiście jest w kręgu naszych zainteresowań, żeby król był bezpieczny. No dobrze, no to zostaje wobec tego ustalić, a co będziemy robili, jeżeli przeciwnik będzie się ustawiał przez kamienną ścianę, czyli w ten sposób. No to tutaj nie ma niespodzianki, też ustawiamy się przez goniec G dwa, czarny tam będzie kontynuował swój standardowy rozwój i tutaj jest taki prosty, wręcz można powiedzieć prymitywny plan, czyli będziemy chcieli zagrać wieża B jeden, B cztery, B pięć i jedziemy tutaj na przeciwnika po skrzydle hetmańskim. Otwieramy tutaj szybko pozycję i atakujemy. Pole E pięć jest oczywiście bardzo słabe w tym wariancie, więc jeżeli uda nam się je wykorzystać, no to tym tylko lepiej. Natomiast jest pewien problem, no bo tutaj mamy oczywiście ten zamysł B cztery, B pięć i tak dalej, no tylko co z tym gońcem? No bo ten goniec taki mierny, prawda? I nie dość, że on sam w sobie jest kiepski, no to jeszcze innym figurom przeszkadza, więc co w takiej sytuacji zrobimy? Tego gońca bardzo często możemy wymienić po prostu na F cztery. I teraz jak przeciwnik zbije, my odbijemy pionem, będziemy mieli dublaki, ale za to będziemy mieli pełną kontrolę nad polem E pięć, będziemy mogli wjechać tam skoczkiem. No a druga sprawa, że jak przeciwnik pozbędzie się swojego czarnopolowego gońca, no to oczywiście czarne pola będą bardzo słabe, no bo jego pionki kontrolują tylko i wyłącznie białe pola. Ok, czyli podsumowując, jeżeli przeciwnik w pierwszym ruchu odpowiada F pięć, to super gambit E cztery, możemy mu życie utrudnić, a jeżeli ustawia się w jakiejś innej kolejności posunięć, no to wtedy ja rekomenduję właśnie to ustawienie solidne, czyli przez G trzy.
Ok, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych produkcjach, a kolejnego odcinka z serii Debiut w piętnaście minut można się spodziewać już w następny wtorek o godzinie osiemnastej. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam. A jeżeli chciałbyś zgłębić trochę mm, kwestie debiutowe i inne, to oczywiście zachęcam do odwiedzenia mojego sklepu z kursami do końca tygodnia. Nie tylko z kursami, a co tam jeszcze jest innego, to możesz zobaczyć pod linkiem, który znajdziesz w opisie. Także dzięki wszystkim za uwagę, widzimy się za tydzień, pa pa!